Z Ewangelii według świętego Marka. Jezus zaczął nauczać nad jeziorem. Bardzo wielki tłum zebrał się przy nim, więc on wszedł do łodzi i siedział na jeziorze, a cały tłum był na lądzie przy jeziorze. Uczył ich wiele w przypowieściach. W swojej nauce tak mówił: Słuchajcie, oto siać wyszedł siewca. W tym siewie jedno ziarno padło przy drodze. Ptactwo przyszło i wyjadło je. Inne padło na grunt skalisty, gdzie niewiele znalazło ziemi. Szybko wzeszło, bo nie miało głębokiego podłoża. Gdy jednak słońce się podniosło, spiekotą zostało dotknięte i uschło z braku korzenia. Inne znowu padło między osty. Osty wybujały i zagłuszyły je, tak że ono nie wydało owocu. Jeszcze inne padło na ziemię dobrą i zaczęło wydawać plon, który się piął w górę i powiększał. I jedno dało trzydzieści, jedno sześćdziesiąt, a jedno sto. I dodał: kto ma uszy do słuchania, niech słucha. Gdy został sam, otaczający go pytali go razem z dwunastoma o sens tej przypowieści. Odpowiedział im: wam przekazana jest tajemnica Królestwa Bożego. Dla tamtych natomiast, którzy są na zewnątrz, wszystko jest w przypowieściach, aby patrząc, patrzyli, a nie zobaczyli, by słuchając, słuchali, a nie pojęli, aby przypadkiem się nie nawrócić i by im nie zostało odpuszczone. Powiedział im także: nie rozumiecie tej przypowieści? To jak wszystkie inne przypowieści pojmiecie. Siewca sieje słowo. Jedni są tymi przy drodze. Gdy siane jest słowo, a oni usłyszą, zaraz szybko przychodzi szatan i zabiera to zasiane w nich słowo.
Ci znowu są tymi przyjmującymi siew na gruncie skalistym. Oni, gdy usłyszą słowo, od razu z radością przyjmują je. Nie mają jednak korzenia w sobie, bo są niestali. Kiedy potem przychodzi ucisk i prześladowanie z powodu tego słowa, szybko się załamują. Inni są tymi przyjmującymi siew między osty. Ci usłyszeli słowo, ale troski związane ze światem, łudzenie bogactwa i pragnienia innych rzeczy pospołu zagłuszają słowo. I siew w nich zostaje bez plonu. A przyjmującymi siew na ziemię dobrą są ci, którzy słyszą słowo, uznają je i wydają owoc. Jedno trzydzieści, jedno sześćdziesiąt, a jedno sto. Ja słyszę w tej dzisiejszej Ewangelii wielką troskę Jezusa o nas. Konkretnie o to, żeby słowo, które On do nas kieruje, które Jezus do nas kieruje, żeby to słowo przyniosło w naszym życiu plon, ponieważ ono jest nam dane właśnie po to, żeby nas ubogacić, ożywić, wzmocnić, nakarmić. Tak, nie? Czyli jest takim swego rodzaju właśnie zbożem, z którego potem robi się to, co jest potrzebne po prostu do życia. Odpowiednie, zdrowe, sycące pożywienie. I tak wpatrując się jakby w całą tę scenę opisaną w tej dzisiejszej Ewangelii, to odnoszę takie wrażenie, że była taka sytuacja, że bardzo dużo ludzi słuchało Jezusa. I w pewnym momencie część z tych ludzi powiedzieli sobie: o, to słowo nam nic nie daje, myśmy już kiedyś słuchali, nic to nie zmieniło w moim, naszym życiu, albo w ogóle jak teraz tak słuchamy, to to wszystko jakoś nam się nie klei. Właśnie, nie? W każdym razie jakoś się nie zachwycili tym Jezusowym nauczaniem. Teraz też tak jest. Jest wiele ludzi, wielu ludzi na tym świecie, którzy nawet jeśli jakoś czytają Słowo Boże, no to się nim nie zachwycają, tak biorą do ręki, mówią sobie, a nic szczególnego i tak dalej.
Tak, i takie trochę mam wrażenie, że Jezus mówi tę przypowieść jakby trochę na odchodne tym ludziom. Widzi, że, że już oni przedrep, przedreptują, że już chcą sobie pójść. Pamiętamy, w którymś momencie nawet nie, w Ewangelii Jana jest taki tekst, nie, że niektórzy ludzie właśnie sobie poszli już i nie chcieli dalej Jezusa słuchać, bo mówili, trudna jest ta mowa, któż jej może słuchać. I tak, tak sobie myślę, że tutaj mogła być już tego typu sytuacja, że niektórzy już po prostu nie chcieli Jezusa dalej słuchać, jeszcze tutaj gdzieś byli, coś jeszcze słuchali, ale, ale już mieli jakby jedną nogę podniesioną, by sobie pójść. No i sobie w końcu poszli, wysłuchawszy tej przypowieści. I wtedy jest powiedziane, Jezus został sam, otaczaj, ale, otaczają, ale sam to nie znaczy zupełnie sam, bo otaczający go pytali go razem z dwunastoma o sens tej przypowieści. Czyli, że nawet to było szersze grono niż tylko apostołowie. Czyli, czyli dużo ludzi sobie poszło, ale Jezus nie został sam. I wtedy im właśnie objaśniał tę przypowieść. Trochę zwracając uwagę na to, że powinni byli jakoś tę przypowieść już sami zrozumieć. Być może Jezus taką uwagę poczynił w związku z tym, że już wcześniej coś podobnego mówił, co powinno im pomóc zrozumieć tę przypowieść. No ale dobrze, nie rozumieli, pytali go, nie, co znaczy ta przypowieść, więc Jezus wyjaśnił. Tak, i widzę w tym wyjaśnieniu taką wielką troskę Jezusa o to, żebyśmy przyjęli Jego słowo. Nie żebyśmy przyjęli dlatego, że On potrzebuje jakiejś osobistej satysfakcji, nie? Z tego, że pozyskał sobie jakichś zwolenników, uczniów, nie wiem, wyznawców tym bardziej, nie? Jako Bóg. Że to nie o to chodziło. Nie? Właśnie Jezus swoje słowo nazywa ziarnem. Mówi, że Słowo Boże jest ziarnem.
Tak, czyli z natury jest tym, co nas karmi. Ja muszę powiedzieć, że wierzę w słowa Jezusa, czytam Ewangelię, słucham Jezusa, lubię Go słuchać. Właśnie dlatego, że mam takie doświadczenie, że Jego słowa mnie karmią, pocieszają, wzmacniają, dodają nadziei, też podpowiadają, nie, co robić, chociaż czasami to ta odpowiedź na pytanie, co robić, wcale nie jest taka łatwa, ale, ale te odpowiedzi mi się podobają, bym powiedział, nawet imponują mi. Tak, natomiast y, może być wiele powodów, nie, dla których y, jest nam trudno to słowo przyjąć. Ci ludzie, którzy ostatecznie sobie poszli, nie chcieli już Jezusa słuchać, to nie byli ludzie źli. Na pewno. Nie? To czy nie dlatego sobie poszli, bo byli jacyś źli, egoistyczni czy coś takiego. Nie, właśnie jest coś takiego, że mamy przeróżne, znaczy różnie jesteśmy, jak to się mądrze mówi, nie? W psychologii jesteśmy różnie socjalizowani. Czyli każdy z nas wzrastał w jakimś określonym środowisku i ma określone doświadczenia, też określoną wiedzę, przekonania nie? Określone, które wyniósł gdzieś tam nie? Ze swojego dzieciństwa, z wcześniejszego życia w każdym razie. I, i teraz one wszystkie y, mogą nam pomóc przyjąć Słowo Boże, a mogą nam przeszkodzić w przyjęciu tego Słowa. I dlatego to przyjmowanie Słowa Jezusa czasem nie jest takie proste. Tak. I dlatego też na przykład czasami człowiek zaczyna otwierać się na Słowo Jezusa dopiero wtedy, kiedy ten jego system, w którym on żyje, ten system przekonań, to ta, ta forma socjalizowania, którą ma, że ona się jakoś skompromituje, że się okaże właśnie nieożywiająca, niewspierająca, a wręcz przeciwnie, nie? Prowadząca tego człowieka do jakiejś na przykład autodestrukcji. Tak. I czasami dopiero kiedy nie, jakoś mocno doświadczymy tego, to zaczynamy szukać nie, czegoś nowego, czegoś innego. I to nas otwiera na Słowo Jezusa, na, w ogóle na Jego osobę.
Często tak właśnie jest, że dopiero to. Natomiast lepiej jest nie czekać. Ja tak, ja tak powiem, nie? Taka jest moja rada. Lepiej jest nie czekać, nie? Aż dotkliwie jakoś nie? Doświadczymy tego, że, że to nasze, że te nasze przekonania, którymi żyjemy, a które nie są inspirowane Ewangelią albo nie są zgodne z Ewangelią, tak, że, że one nas jakoś właśnie doprowadzą do jakiejś destrukcji. Lepiej jest na to nie czekać. Dobrze jest w porę zatroszczyć się o siebie, przyjmując słowo Jezusa. Tylko że znów, oczywiście ja się nie dziwię temu, kto nie chce tak z automatu po prostu, bo ja nie wiem, na przykład ja powiedziałem, to on zaraz, dobrze, to ja już biorę Ewangelię i zmieniam moje myślenie w oparciu o nią. Nie dziwię się, znaczy wiem, że do tego potrzebne jest zaufanie. Dlatego ja osobiście staram się być godnym zaufania. W ogóle my w Kościele powinniśmy być godni, godnymi zaufania, ale przede wszystkim widzę, nie, jak Jezus stara się być godnym zaufania. Tak. To, zwłaszcza to co, to, co On zrobił, to, że ostatecznie umarł na krzyżu za tę prawdę. Przecież mógł się wycofać, mógł to wszystko porzucić, nie? Te, to całe swoje nauczanie, mógł się tego wszystkiego wyprzeć, zmienić to, przeprosić, nie? Że tak nauczał. Ocaliłby swoje życie, nie umarłby okrutnie nie? Zamordowany na krzyżu. A jednak się nie wycofał, jednak pozostał wierny i przez to jest wiarygodny. Tak, moim zdaniem jest niesamowicie wiarygodny. Yy, tak, dlatego ja myślę, że jeżeli pytamy się o wiarygodność Jezusa, to, to się przekonamy, że On jest wiarygodny. I wtedy będzie nam łatwiej yy, zaufać Jemu i przyjąć Jego słowo. A tak jak powiedziałem, Jego słowo jest nam dane po to, żeby przynosiło wspaniałe owoce w naszym życiu. Nie żeby nas y, ograniczyło, zniewoliło, żeby wtłoczyło nas nie w jakiś system religijny czy jakikolwiek inny. Nie, absolutnie. Y, Oczywiście, że Kościół, życie Kościoła jest realizowane w ramach pewnego systemu.
Ale to tylko dlatego, że nie da się tak do końca, żadna społeczność nie da, nie da sobie rady bez żadnego systemu. I może czasami ten system, a już na pewno powiedzmy te setki lat temu, czy nawet jeszcze dziesiątki lat temu, nie, był zbyt taki świecki, wręcz feudalny, nie, taki świecki w sensie światowy, nie, taki pogański, o nawet bym powiedział. Nie. Tak, ale widzę, że to się stopniowo, nawet coraz szybciej zmienia, nie? Że nabiera to tempa. Tak, i ten system staje się takim systemem y, ograniczonym do tego, co konieczne. Y, do tego, by była po prostu w ogóle jakaś społeczność, nie? Byśmy mogli jako wspólnota funkcjonować. Tak, ale na pewno jest jeszcze, jeszcze wiele, wiele do zmiany. Natomiast tak czy owak, czy się komuś podoba system, w którym żyje wspólnota Kościoła, czy nie i tak dalej, warto wsłuchać się w słowa Jezusa. Warto przyjąć je, warto y, mieć, znaczy słuchać, skoro mamy uszy, które są do słuchania. Właśnie, właśnie warto to słowo przyjąć y, z troski o siebie, tak, z miłości do samego siebie.